Minęła godzina siódma rano. To są wydarzenia Gate Turbo. Zapraszam. Michał Szesnastki, co przed nami. Światła, kamera, akcja. Wprowadzamy nowy program informacyjny Gate Turbo. Wydarzenia Gate Turbo. Poranny, codzienny program informacyjny, który dwudziestego szóstego października roku dwa tysiące dwudziestego czwartego został pierwszy raz wydany na kanale Gate Turbo. Lady Gaga wypuściła nową piosenkę. Lady Gaga powróciła na muzyczną scenę z premierowym singlem Disease, pierwszym utworem z jej nadchodzącego, siódmego albumu, zapowiadanego na luty przyszłego roku. Utwór wydany dwudziestego piątego października to zapowiedź nowego etapu w karierze artystki. No, dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Lady Gaga wraca z mocnym uderzeniem. Jej najnowszy singiel Disease to pierwsza zapowiedź nadchodzącego, siódmego albumu, który ukaże się już w lutym dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Minuta po godzina. siedem rano w sobotę dwudziestego szóstego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Michał Szesnastki, prowadzam ten program. No co? Już siódmego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wkraczamy do Gate Turbo dwa. Księżna znika z życia publicznego. Walczy ze skutkami ubocznymi leków. I to na tyle dzisiejszych wydarzeń o godzinie siódmej rano. Zapraszam już jutro o godzinie siódmej rano na kolejne wydarzenia. Do zobaczenia!